Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was serdecznie, kochani. Ja na balkonie oczywiście, tradycja musi być. Słoneczko pięknie świeci, zero chmur, proszę bardzo. Niebo jest błękitne, to co ja lubię. Troszeczkę jest taki chłodny wiaterek, ale wiecie, to nic, to nic. Kubeczek jest, sięgam po kubeczek i tradycja też, stuk puk kubeczkami, dzisiaj kubeczek z kotkami. Kawa do pełna zalana, więc dużo czasu jest do wypicia, więc Was zapraszamy na kaweczkę w ten przepiękny, rześki poranek. Przynajmniej u nas tak tutaj w Lipnie jest, że, że jest takie fajne. Mówiłem wczoraj do Danusi, że właściwie mamy takie powietrze rześkie jak w Gdyni. <laughs> Prawie, no prawie, bo tam wiecie, od, od, od morza to jest takie bardziej rześkie. No jak żeśmy rano wstali i poszłem pić kaweczkę, no to bardziej, bardziej rześkie takie jest, jak w górach nawet, o. Ach, kaweczka super. No i cóż, zaczynamy kolejny dzionek. My z wami, a wy z nami. Zapowiada się przepiękna pogoda. Patrzyłem teraz na T V N dwadzieścia cztery, bo leci gdzieś tam zawsze u nas w tle. Wiadomości lecą. I była zapowiedź pogody. No to po osiemnaście, po siedemnaście stopni dzisiaj, także przepiękna pogoda. Może na święta będzie taka pogoda. To by było bardzo, bardzo miło. No a my cóż, zaraz się zabieramy za śniadanko. Ja do pracy. Danusia pójdzie chyba na zakupy. Jeśli zdążę, to ja również z nią pójdę na zakupy, bo bardzo to po prostu lubię. No mówię wam, tak mi to sprawia przyjemność. Nawet jak idę po takie pierdółki, wiecie, takie, takie głupie, drobne rzeczy, to też Micha mi się cieszy, bo idę na zakupy, idę do ludzi, nie siedzę w domu, nie patrzę przez okno i, i człowiek się nie smuci, nie dobiera sobie do głowy nie wiadomo czego. Także chciałbym wam, was zarazić czymś takim, żeby i, i, i wy, żebyście mieli po prostu, wiecie, taką no, przyjemność z kupowania, robienia zakupów, nawet najdrobniejszych. Dobra ta kawka, ale kończy mi się już. Muszę sobie nową kawę kupić. Tym razem sobie kupię Maxwell House. Tą barista. No taka, taka sobie. No nie jest najgorsza, a tam jakieś ptaszyska gonią. Nie jest najgorsza, no ale ja taki kawosz, że wiecie, no na razie Maxwell House u mnie nic nie przebije. No i oczywiście Lavazza, tylko tak jak mówię, no dla mnie jest już yy, za mocna ta kawa, bo nawet jeśli sobie zrobię z płaskiej łyżeczki na taki garnuszek, no to wiecie, to już jest spory garnuszek i mm, sama esencja tej kawy już nie jest taka, ona jest rozwodniona, a gdybym chciał zrobić taką poprawną Lavazzę, jak dawniej piłem, no to nie, bo Bo kołatanie serca, wiecie, te tabletki na serce, które biorę, no to Też jak sobie zrobię mocną kawę, to i ręce mi się trzęsą, <laughs> także na razie z Lavazzą się muszę pożegnać, ale jakieś inne kawy będziemy próbować, oczywiście jak najbardziej. Ta od Gabrysi była bardzo dobra. No, Gabrysia, jak mnie oglądasz, to mm, wiedz o tym, że ta kawka była super, bardzo pyszna była. Jak ją dorwę gdzieś w Dino albo, albo w innym, yy, innej sieciówce, to sobie na pewno kupię. No kurczę, goryczkę ma fajną, tylko jest taka... Mm, jakby to powiedzieć, właśnie rozwodniona. Mnie akurat taka mm, kawka nie za bardzo smakuje. Albo sobie kupię żółtą Tchibo. O, żółtą Tchibo sobie może kupię. Dawno nie piłem, a piłem ją wiele lat. Tylko ona jest znowu taka dosyć bardzo ciężka. <laughs> Trudno mi dogodzić co do kawy, no. Dobra. Nie narzekamy, ważne, że jest kawa. Także pogoda, jak widzicie, jest super. A ja zmykam, przywitałem się i zmykam. Może później się zobaczymy znowu, ale już razem z Danusią. Dobrego, kochani, dnia, dobrego zdrówka i pogody ducha. Tego Wam życzyłem zawsze i życzyć będę również zawsze, bo jak mamy zdrówko i pogodę ducha, no to wiele rzeczy można osiągnąć, wiele rzeczy można załatwić i jest, i jest to git. Trzymajcie się, do później, pa.
Witam Was całkiem z rana, niewyspana, <laughs> po nocy takiej, wiecie, na wpół śpiącej, bo najgorzej jak ym, psy mnie budzą w nocy, że chcą wyjść, no to trzeba je wypuszczać, potem trzeba trochę poczekać, aż tam się pozałatwiają, wpuścić je, także taka noc przerywana to już jest do niczego. Potem jak się człowiek położy, to już y, gorzej zasnąć. Ale odzywam się do Was teraz, y, jest godzina siódma rano. Odzywam się do Was na chwilkę, bo chciałam Wam pokazać, jak tutaj, co tutaj się wydarzyło. Zobaczcie, jakie piękne już są żonkile. Już się otworzyły, także elegancko zdobią teraz tutaj e, nasz pokój. Bardzo mi się podobają. I lubię ten wazonik. Wazonik jest z Pepco. Kosztował dwadzieścia pięć złotych. Także super, jestem bardzo zadowolona. Tomek jest w tej chwili na balkonie. A ja tutaj, o, Joszka do mnie przyszła, zobaczcie, jest moja przyjaciółka. <laughs> Nie, Joszulka, uśmiechnij się pięknie tutaj. No, kochana jest, o, i tak się zawsze rano przytulamy. Tomek jest na balkonie, tak jak Wam mówiłam, ja już tutaj swoją poranną rutynę wykonałam. Pomal- najpierw no, toaleta, później makijaż, ścielenie łóżka, w międzyczasie mm, robienie dziewczynom śniadania do szkoły. No a teraz się po prostu przytulamy <laughs> z Joszką. Ona jest po prostu kochana. Zobaczcie, tu się o mnie oparła i tak się miziamy.
No, także tak to wygląda. Odezwiemy się oczywiście z Tomkiem później. Zobaczcie, jaki za mną park. Kogo nie ma akurat. Także idzie się bardzo fajnie. Jest piękna pogoda dzisiaj, ma być cieplutko. Więc zobaczymy. Na razie jest takie ostre powietrze, ale mam nadzieję, że później się wypogodzi. Idę jeszcze teraz do, do sklepu na zakupy i potem do domu. Wejdę sobie teraz właśnie do Dino jeszcze po mięso. Dzisiaj planuję zrobić kotlety mielone. Do tego jakieś ziemniaki z sosem i może ogórki. Zobaczymy, w jakiej postaci te ogórki. Także na dzisiaj obiad jest zaplanowany. Wszyscy lubią, wszyscy zjedzą, także to najważniejsze. Patrzymy przy okazji, co ciekawego jeszcze w Dino. I potem do domku. Rura do domu. Oj, widzę, że kolejka jest spora do mięsa, no ale to normalne przed świętami. Wiadomo, że każdy chce kupić od rana jak najlepsze mięso dostać. No nic, idziemy ustać w kolejeczkę. Przy okazji sobie patrzę, co ciekawego z takich nowości, wiecie. Ale chyba nic póki co nie ma. Zaraz tu jeszcze popatrzymy. Tu jeszcze w ogóle świąteczne, <laughs> zobaczcie. Taki podejrzewam, że może jakieś, nie wiem, promocyjne rzeczy czy coś, nie wiem. W ogóle chciałabym jakieś podkładki takie pod kubki kupić na stolik mniejszy. Ale tu też jeszcze, zobaczcie, jeszcze święta królują. Ewentualnie takie zwykłe korkowe. O. Ale chciałabym coś ciekawszego. Zakupki zrobione, malutkie, bo malutkie, zobaczcie. Tylko chleb wzięłam, jakąś tam wędlinę. Idę jeszcze po bukszpan. Widziałam w takich małych doniczkach po sześć złotych chyba. Także wezmę taki bukszpan, bo się przyda do koszyczka i do kasy. Zobaczcie, jakieś, jakieś to sztuczki stosują tutaj um, osoby, które kandydują <laughs> w najbliższych wyborach. Lizak i długopis, także jest grubo. O, i jesteśmy po śniadanku. Ja dokończam pić kawkę, którą mi Tomek zrobił. Jest bardzo pyszna. Witamina D już yy, połknięta, także za chwilę zabieramy się za obowiązki.
Tak.
A teraz sobie jeszcze Tomek coś robi. Co sobie robisz?
Herbaty.
Herbatę.
Jeszcze herbatkę Sir Elton... Y, nie.
<laughs> Sir Elton John.
Sir... Nie, nie Elton John.
<laughs> Sir Roger.
Um, Sir Roger. Sir Roger um, Earl Grey.
Także angielska herbata.
No, ja też lubię.
No, Earl Grey jest przepyszny, właśnie sobie nastawiłem wodę i tylko tym razem bez cytrynki.
U nas, u nas, tak, bez cytryny?
Bez cytryny jadę.
U nas w ogóle dużo cytryn idzie, wiecie. My jak kupimy taką siateczkę, dwie siateczki w zasadzie cytryn, po ile tam jest sztuk?
Parę dni.
Cztery, pięć sztuk, to na tydzień le, ledwie nam wystarcza, nie?
No.
Dużo korzystamy z cytryn, także lubimy bardzo i herbatę też między innymi.
No i ja robię cytrynadę.
Cytrynadę, czyli wodę z cytryną sobie Tomek robi. No i pochwalcie się w komentarzach, jak tam wasze przygotowania świąteczne.
No.
U nas no tak e, sprzątamy. Dzisiaj się zabieram za e, mycie łazienki trochę, bo trzeba już ją ogarnąć tak trochę solidniej. A jakieś tam, wiecie, drobniejsze, jakieś tam kurze, y, podłogi to i tak co drugi, trzeci dzień wycieramy, odkurzamy.
Tak.
A kurze w piątek sobie ładnie po, poogarniamy.
Mm. Danusia pójdzie do łazienki, ja pójdę odkurzać i tak się pracami podzielimy. Kurze to tam sobie zrobimy później, nie? To jest w każdej chwili.
Tak, w piątek myślę, no.
No.
W piątek.
A, a co do takich dalszych planów, no to tak jak wam kiedyś mówiłem na vlogu, nie wiem, za dwa, dwa vlogi do tyłu, że się szykuję na otwarcie sezonu balkonowego. <laughs> Ale zanim to <laughs> zrobię, to muszę tam wszystko ładnie posprzątać. Muszę tak, dywanik muszę odkurzyć porządnie, wyciągnąć te nasze mm, foteliki, nie wiem jak to nazwać, no tak krzesełka takie, wiecie, fajne na lato.
No, trzeba, trzeba po zimie. Mhm. Umyć, no te krzesełka balkonowe.
Wszystko to powynosić, stolik, wziąć miseczkę, wodę. Oczywiście to wszystko będziemy filmować, bo no, na tym polegają vlogi, nie? Życie codzienne.
Mhm. Tak, a w...
I, i zmyjemy stolik ładnie, no i tak się przygotujemy.
Mhm. No, trzeba tam w ogóle zobaczymy, jak ta okleina na tym stoliku, bo jeżeli, wiecie, tam mamy tą okleinę taką, rok temu ją sobie przykleiliśmy na stoliku.
No. Mm. O kuleczku.
Ym, I właśnie się zastanawiam, y, czy nie trzeba jej odnowić.
No być może, być może. Ja się tak nie przyglądałem.
Bo jeszcze kawałek, kawałeczek jeszcze mamy z zeszłego roku, to można by ją po prostu tą zerwać, położyć nową, bo ta już jest wiadomo, wypłowiała od słońca.
Mamy. Mi się wypłowiała, tak, mi się wydaje, że wypłowiała, wiecie.
No.
I w ogóle stolik, tak parę dni temu mówiłem na vlogu, że może bym wyczyścił, ale później pomyślałem sobie kukulku, bo tu kukulek po mnie skacze. Kochani, to ten, to stolik być może będę mył i sprzątał, dopiero jak się tak ustabilizuje temperatura, żeby robić.
Tak, no bo w tej chwili to jeszcze takie... Oj, co on tak kaszle?
Kukulek.
W tej chwili to jeszcze właśnie z tą pogodą tak jest niepewnie, nie?
Kukulek. Tak, niepewnie z tą pogodą jest i wiecie, nie będę myła, za chwilę będzie deszcz za śniegiem. Także jak się ustabilizuje, to, to będziemy się powolutku brać, a później sobie wymalujemy, nie? Tak, meble w kuchni i, i barierce.
Te meble w kuchni. Aha, mówisz o tej barierce też na...
No, ale to dopiero w maju, nie?
Mhm.
Jak już będzie tak naprawdę ciepło i fajnie i, i sobie ładnie pomalujemy, bo już też wymaga i uważam, że warto odświeżać i to, i to dosyć yy, często takie rzeczy.
Myślę, że tak. Myślę, że tak. A propos właśnie malowania mebli w kuchni, no to jesteśmy zdecydowani.
Kukulku.
Powiedzmy, że już kolor mamy jakiś tam wybrany. Co do um, firmy farby to jeszcze nie wiemy, bo najpierw przejdziemy się po prostu do um, sklepu I zobaczymy, jakie są, jakie są odcienie. Mm, tylko pisaliście też nam w komentarzach o okleinach.
No.
Ym, nie jestem do końca przekonana, to znaczy chyba bym się nie odważyła okleiny u nas położyć, dlatego że może Wam pokażę zaraz. Bo u nas meble są takie, nie są gładkie. To jest taka struktura mm, chropowata i podejrzewam, że okleina po prostu nie utrzymałaby się na, na tych meblach.
No, o. Tutaj ten kuchni.
Zaraz Wam to w ogóle pokażę, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi. Może tutaj, o. Widzicie, to, to jest takie mm, nie do końca gładkie i obawiam się, czy właśnie, czy okleina się będzie na tym trzymała. No, nie jestem pewna, dlatego i też się boję samego tego procesu przyklejania, bo boję się, że jakieś tam zostaną bąble, jakieś, wiecie, niedokładnie to po, poprzytwierdzam, poprzyklejam i będzie to brzydko w ogóle zwyczajnie w świecie wyglądało.
No.
Też nie wiem właśnie jak na, na rogach, czy to ładnie powychodzi, czy nie będzie odchodziło. Wiem, że część z Was robiła w ten sposób, odświeżała w ten sposób meble. I mówiliście właśnie, że, że okleina jest ok. Ale ja chyba jednak zostanę przy farbie. Dlatego, że już malowałam, jak Wam mówiłam, komodę. Komoda jest, no okej, trzyma się ta farba. Ale no trochę się boję, jak to będzie przy meblach takich właśnie kuchennych, bo to wiecie, więcej się tam pracuje, więcej coś się robi, a to woda, a to coś tam, że gdzieś tam po prostu ta farba będzie odpryskiwała. Ale mimo wszystko zaryzykujemy. To już decyzja jest podjęta na pewno.
Zaryzykujemy.
Kiedy dokładnie będziemy to robić, to na pewno nie teraz, na pewno nie przed świętami, na pewno nie zaraz po świętach, bo mamy inne plany.
Tak.
Ale no jak tylko będzie w najbliższym czasie możliwość, to, to oczywiście się za to zabierzemy z miłą chęcią, bo no, jest potrzeba, wielka potrzeba zmian jakichś.
Mhm. Zabierzemy się, zabierzemy. Najważniejsze, że jest chęć zmian. To jest najważniejsze.
Jest, jest duża chęć zmian.
I będziemy sobie później przyjemnie mieszkać. No.
No.
Bo my z Danusią akurat do tego przywiązujemy wagę. Żeby było czysto, żeby było fajnie, bo naprawdę przyjemnie się wtedy mieszka. A tą farbę to tak jak mówię, to są i, i zmieszają na zamówienie, są i gotowe, jest tego tak dużo, że...
Zgadza się. Mhm. Tak, tak. Na pewno coś dobierzemy, to na bank.
Mm. Tylko na pewno, na pewno trzeba będzie bardziej uważać. Wiesz, jeśli chodzi o farbę do kuchni.
Mhm.
Bo tak jak tutaj nam nasi widzowie kochani podpowiadają, że gdzieś tam ktoś stuknął fotelem, krzesłem i, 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 i troszeczkę odprysk jest.
Mhm.
To my musimy wtedy uważać.
No tak, to wiadomo. A ciekawa jestem, jak to jest, czy jest, jak się położy tą farbę już na mebel, czy dodatkowo kładzie się jakąś ochronę w formie, nie wiem, lakieru nawet, czy czegoś, żeby, żeby faktycznie farba się mm, utrzymywała, żeby nic tam się z nią nie działo.
No.
Jeżeli macie takie doświadczenia, że na przykład kładliście jeszcze dodatkowo na farbę lakier, To też dajcie nam znać.
To dajcie nam znać, bo no, dla nas to będą bardzo cenne rady, bo my się dosyć, dosyć ostro do tego przygotowujemy i tak jak Danusia powiedziała, my już właściwie podjęliśmy decyzję, będziemy malować, ale, ale no.
Oczywiście. Tak, decyzja już jest tak podjęta. Wiecie co? Pójdę na chwilkę, bo pieski chyba chcą wyjść.
A tam pieski, no.
Zaraz je wypuścimy. O, u nas oczywiście muzyczka. Tym bardziej jak zaraz coś zaczniemy w domu robić, to, to też, to też włącz-, włączamy sobie zawsze muzykę z lat osiemdziesiątych najchętniej, bo akurat taka nam najbardziej odpowiada. O, tutaj, no, Kuki, idziesz na dwór, czy nie? Chyba się rozmyślił. Zaraz zobaczymy. Kukulek nieśmiało idzie tutaj do nas. I co, idziesz na dwór, Kuki? Chyba nie. No dobra, to tylko Joszka sobie poszła. A my wracamy do, do Tomka. I zaraz jeszcze wiecie co, Wam pokażę, jak u mnie wygląda ta pomalowana komoda. Hmm, parę lat temu to robiłam. Do tej pory jest ok. Zaraz Wam pokażę, odwrócę kamerkę. No i zobaczcie, ona wcale tak tragicznie nie wygląda. Teraz jakieś tam cienie na nią padają, to wygląda, jakby była brudna, ale nie jest. W każdym razie, no myślę, że nie jest najgorzej. Że ta farba jednak się utrzymuje i, i jest ok. Tylko tak jak Wam wcześniej powiedziałam, nie wiem, jak to będzie w kuchni. Ale to nic, decyzja już podjęta. Na pewno będziemy malować. Kiedy to jeszcze zobaczymy. Nie chcemy tego za bardzo przedłużać, bo, bo też nam zależy na tym, żeby, żeby to jak najszybciej zrobić, żeby mieć ładniej i w ogóle. Także na pewno się za to w najbliższym możliwym czasie zabierzemy. A dzisiaj u nas taka ładna pogoda, można powiedzieć, jest słoneczka dużo, nie ma jakichś tam większych chmur. Tyle tylko, że jest póki co takie ostrawe powietrze, lekki wiatr i no i tak chłodnawo. Zobaczymy, jak to będzie po południu, bo obiecywali, że ma być ciepło. <laughs> Zobaczymy, co, co nam, czy, czy to się sprawdzi. O, a tutaj siedzi sobie taki krakowiaczek. <laughs> Prosto z Krakowa przyjechał. Nie wiem, czy będzie widać napis. Trochę się już starł ten napis. I jesteśmy. <laughs> Jesteśmy z powrotem.
Jesteśmy. Powrotem. Herbatka tym razem.
Herbatka jest. Ja już kawę wypiłam swoją.
O.
Już nic nie mam.
Nie masz nic?
Nie.
Ja robiłem.
No, także tak, tak w skrócie o naszych planach na najbliższy czas. Marzenia są, plany są, także tylko teraz je realizować.
Zrealizować, ale na wszystko przyjdzie czas, tak mówię. My się nie spieszymy, to jest na razie nasz pomysł, pomysł, który jest zaakceptowany w naszych głowach.
Tak.
Mamy ochotę, najważniejsze, żeby chcieć.
Jak się komuś chce, to może wszystko.
Oczywiście.
No.
A my damy radę, nie?
A my pewno, że damy radę.
Według mnie.
My jesteśmy serwisanty.
Pomalutku i sobie tam wszystko porobimy tak jak, tak jak chcemy. Pewnie, że tak. Jak widzicie, te moje żonkile się tam ładnie już rozwijają.
No, bardzo ładnie się otworzyły.
Pięknie wyglądają. No super, podobają mi się bardzo. osiem złotych kosztowały i ich tam jest dwadzieścia sztuk, także no, no w Dino, a już nie ma dzisiaj, byłam w Dino, to już ich nie było.
O, to za dwadzieścia sztuk, osiem złotych. No wiadomo, że nie ma. One były takie rozwojowe, fajne.
No. Tak, no praktycznie kupiłam same, same te badylki, nie?
I są, no. <laughs> No.
<laughs> Same badylki, a dopiero później się...
Może jeszcze my bazi możemy dokupić.
Ale nie ma już właśnie, nie ma, bo patrzyłam, bo były też ładne bazie, takie dosyć wysokie w Dino.
Nie ma?
Chciałam właśnie też kupić, żeby na święta ładnie wyglądało, ale nie ma już.
A mnie się te jajeczka podobają.
Wykupione.
Bardzo fajne.
Jajeczka też fajne, jajeczka.
Znaczy kamerka jeszcze nie pokaże pewno. Ja spróbuję tak zakryć tutaj, o, ostrzy. Widzicie, takie są takie plamki porobione, takie, taki piaseczek jakby.
Tak, mhm.
O. I na tym też.
Jak wanilia, jak mi się kojarzy z wanilią.
Z wanilią, no. W ogóle takie bardzo fajne.
Po pięć złotych za sztukę one były w Pepco.
pięć złotych za sztukę, a wiecie, to wydatek jednorazowy i na kilka lat.
Na pewno, dopóki się nie gdzieś tam coś z nimi nie stanie, to, to będą nam służyły.
No, dopóki jak ktoś nieostrożny nie rozbije. Ale nie, my pilnujemy my.
Nie, no i tutaj ten króliś nasz, ale szybko w ogóle te rzeczy się porozchodziły, wam powiem.
No.
Jak dosyć wcześnie do Pepco weszły te różne rzeczy wielkanocne, tak już o tej porze ciężko coś fajnego dostać.
Bardzo fajnie.
Już wszystko tak przebrane, wybrane, że jakieś zostały tylko same takie ochłapy i um, jakieś tam u, po, uszkodzone rzeczy najczęściej zostały gdzieś tam zbite, czy no takie wiecie, już wybrakowane trochę.
No. Wyda... Tak. Mhm. Widać, że przebrany. No. A wydawałoby się, chciałem powiedzieć, że wiesz, <laughs> że kto to będzie kupował, nie?
No już tak.
A to jednak ludzie kupują, rozchodzi się błyskawicznie.
Kupują ludzie, kupują, no.
Także warto chodzić do sklepów albo, albo mieć w internecie gazetkę i, i, i przeglądać sobie, bo, bo można coś fajnego trafić.
No swego czasu też pracowałam w takim sklepie, no w takiej większej sieciówce. To też były tam takie podobne rzeczy różne świąteczne, to rozchodziły się i to naprawdę były szybko zawsze te rzeczy w tych sklepach.
Prawda? Szybciutko idzie.
I y, ludzie, wiecie, przychodzili, narzekali, ojej, już rzeczy świąteczne tak szybko, ale tak naprawdę ci ludzie i tak kupowali te rzeczy, bo wiedzieli, że im wcześniej kupią, tym coś fajniejszego dostaną, a im bliżej świąt, to już wszystko właśnie przebrane i, no i ciężko coś fajnego dostać.
I tak kupowali, pewno. Przebrane. I, i, i być może ceny inne, nie? Trochę.
Nie, cenowo to i tak to samo praktycznie.
Nie? Tak samo.
No teraz to może faktycznie już jakieś tam są promocje na te rzeczy świąteczne, już wchodzą jakieś tam promki, nie?
Mhm.
Bo, bo wiadomo, że tych rzeczy już jest mało, już chcą się tego pozbyć i, i przeceniają, ale, ale jeżeli chodzi o sam towar, no to lepiej jednak y, kupować wcześniej, bo coś się fajniejszego i ciekawszego dostanie.
Hmm. Wcześniej. No tak jak my.
Wy też spróbujcie sobie kupować wcześniej, bo wiecie, później jest tak dużo ludzi i to strasznie męczy. Nie wiem jak innych, ale mnie to taki tłum męczy.
Mhm.
Wszędzie ogromne kolejki, ani się przecisnąć, ani nic. Wolę robić wcześniej, po troszku te produkty, które mają długi termin ważności, to można sobie kupić.
Mhm.
No tak, my kupiliśmy jajka, ale żeśmy już zużyli, no i, i, i nie mamy już jajka, nie?
<laughs> No nie, już trzeba od nowa kupić.
No.
No musimy...
Bo było do trzeciego kwietnia były jajka, ale te co były do trzeciego kwietnia, żeśmy zużyli, zjedliśmy.
No bo u nas też idzie, a to do smażenia, a to do czegoś tam i do...
No, idzie. No. Do naleśników.
No dokładnie, to, to zawsze, a to do omleta jakiegoś, to zawsze dużo tych jajek idzie.
I do jajeczka.
Tak jeszcze a propos właśnie pamiętam, że polowałam na tego zajączka, już sobie go tam upatrzyłam, dodałam go do, do koszyka, bo on jest z Sinsaya, za dwadzieścia złotych był, bo on jest taki dosyć wysoki. I właśnie jak go kupiłam, zdążyłam go kupić, to później już nie było go na stronie, także cieszę się, że mi się udało w porę kupić, bo z kolei też polowałam na inną rzecz i tej rzeczy, ta rzecz też miałam dodaną do koszyka, ale nie zdążyłam kupić, bo już właśnie została wykupiona.
No. Już nie ma.
Chyba to był bieżnik mi, o ile pamiętam, także miałam chęć kupna, miałam chęć kupna bieżnika też z Sinsaya, był taki szary, cały szary.
No, ten bieżnik nasz to jest bardzo ładny.
I tutaj, tak jak my mamy taki wzorzysty, w te, taki jakieś tam listki i zajączki, tak tamten był calutki, gładki, szary, a tutaj tylko miał chyba takie dwa czy trzy takie odwrócone zajączki, same takie zadki zajączków i ogonki takie, wiecie, z pomponików.
No.
Także był bardzo fajny ten bieżnik, ale też w momencie został wykupiony. I tak chodziłam, szukałam, żeby jakiś ciekawy jeszcze bieżnik dostać. No i napotkałam na mm, bieżniki ładne w Rossmannie. I wtedy akurat to było tak, że, mm, że się spieszyłam i mówię, a dobra, pójdę następnym razem, to kupię ten bieżnik z zajączkami. Ale y, jakoś tak <laughs> później okazało się, że się nie wybieram do Rossmanna, a że moja córka Kinia wracała ze szkoły, to ją poprosiłam, kupiła mi ten bieżnik i, i dobrze zrobiła, bo
No. Jakbyś poszła za parę dni albo na drugi dzień, żeby nie było.
tak, to już by, to już by nie było, no. Także cieszę się z zakupu, bo jest udany zakup, ładnie się prezentuje na stole i...
No. W ogóle bardzo się przyjemnie siedzi.
Yy.
Ja wczoraj tak sobie siadłem tutaj wieczorem.
Mhm.
Yy, dziewczyny siedziały tam na tej głównej, że tak powiem, sofie, tam sobie coś oglądały.
Mhm.
A ja siadłem tutaj, jeszcze mierzyłem cukier, nie? Pamiętasz? I, i mówię, kurczę, jak tu jest fajnie, bo to jest naprawdę fajnie.
Mhm.
Tutaj się naprawdę siedzi, piękny ten stół jest i, i, i ten bieżnik, i te jajka, i jest tak, klimacik jest po prostu ekstra.
No klimacik taki, nie?
Ja lubię takie.
Wiosenno-świąteczny.
Są ludzie, co może nie, nie, nie przywiązują do tego wagi.
No.
Ja uwielbiam.
A wiecie co, jeszcze wam, jak byłam w Dino, to wam mówiłam, że wezmę te, ten bukszpan taki w tych małych takich doniczkach był po sześć złotych.
Bardzo fajnie.
Nie wzięłam tego bukszpanu, bo um, przyjrzałam się z bliska i te listki były takie niezaciekawe. <clears throat> Po prostu um, jakieś takie wysuszone i mówię, jeszcze zobaczę najwyżej w Biedronce, bo chciałabym taki żywy bukszpan kupić.
Mhm.
Właśnie co roku kupuję w takich mniejszych doniczulkach.
Zaraz się będą co niektórzy czepiać w doniczulkach.
W doniczulkach. No co, no my zdrabniamy, lubimy, no.
<laughs> Nie, no tak, no tak gadamy, no i, no i trudno, no komuś nie pasuje, to, to trudno.
W doniczulkach i już.
W każdym razie e, w, kupujemy, kupuję co roku w takich mniejszych doniczkach i, e, i w tym roku chciałam kupić w Dino, ale no tak jak mówię, taki był troszeczkę nie za ładny ten bukszpan.
Mhm.
Jeszcze zobaczę,
Może chorował i spryskiwali.
jeszcze zobaczę w Biedronce, bo też wiem, że był, tylko że chyba troszkę większe. Nie wiem jak cenowo, to, to się później przekonam, będę szła do miasta, jeszcze to, to, to zobaczę. No dobra, to co, nie będziemy już Wam gadać, nudzić.
Tak.
E, odezwiemy się oczywiście jutro, jak zwykle na vlogu.
Tak, i do zobaczenia do jutra, kochani. Przygotowujcie się do świąt. I ja jeszcze chciałem powiedzieć, że oboje z Danusią Wam życzymy tego okresu przedświątecznego, żeby to nie była nerwówka, gonitwa, a broń Boże jakieś sprzeczki w domu, tylko żeby wszyscy się włączali do pracy i żeby to było stopniowo. Nie już, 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 bo już musimy być, a jeszcze jesteśmy w lesie tak zwanym. No, tylko po prostu sobie w miłej atmosferze, tak jak my z Danusią, po troszku codziennie. I łączymy, damy radę, nie mówcie, że się nie da, bo my na przykład dajemy radę sprawy służbowe, sprawy domowe i jakoś to łączymy i damy radę. Tak samo wy dacie radę. Także pilnujcie tej miłej atmosfery w domu, jeden drugiemu niech pomaga i będzie bardzo fajnie, zobaczycie.
Tak.
I nie na, nie na już, już, albo na wczoraj to już w ogóle. No.
Dobrze, dziękujemy kochani za to, że jesteście, że piszecie nam pięknie komentarze.
Tak.
Bardzo, bardzo nam dużą radość sprawiacie i przyjemność. Także wielkie buziaki dla Was i uściski. Do jutra.
Pa. Mua.
Do widzenia, pa pa.